Nie będę dziś miły, bo miłość to nie zawsze głaskanie. Czasem miłość to prawda, której unikasz od lat. Twoje życie nie jest przypadkowe. Nie jest efektem pecha. Nie jest winą systemu, dzieciństwa, partnera ani rodziców. Twoje życie jest dokładnym odbiciem twoich decyzji, reakcji i granic, których nigdy nie postawiłeś. I jeśli to cię wkurza, dobrze, bo to znaczy, że dotknęliśmy prawdy. Nie cierpisz dlatego, że świat jest trudny. Cierpisz, bo za długo zgadzałeś się na za mało. Zgadzałeś się na relacje, w których cię ignorowano. Na pracę, która cię wysysała. Na rozmowy, w których milczałeś, choć w środku krzyczałeś. A potem dziwisz się, że czujesz pustkę. Twój mózg nie szanuje słów. Twój mózg szanuje zachowanie. Jeśli codziennie zdradzasz siebie małymi decyzjami, tworzysz tożsamość człowieka, który nie jest bezpieczny dla samego siebie. I teraz najważniejsze. Manifestacja nie działa, gdy wewnętrznie sobie nie ufasz. Możesz powtarzać afirmacje, możesz słuchać setek nagrań, ale jeśli twoje działania mówią „nie jestem ważny”, umysł to zapamięta. Wszechświat nie reaguje na twoje marzenia, reaguje na twoje standardy. Dostajesz nie to, czego chcesz. Dostajesz to, na co pozwalasz. Jeśli pozwalasz na chaos, dostajesz chaos. Jeśli pozwalasz na brak szacunku, dostajesz brak szacunku. Jeśli pozwalasz sobie na życie poniżej potencjału, to dokładnie to się wydarzy. I teraz brutalna prawda numer 2. Nikt cię nie uratuje. Nie przyjdzie moment gotowości. Nie przyjdzie idealny dzień. Nie przyjdzie ktoś, kto w końcu cię zrozumie i wyciągnie z bagna. Albo weźmiesz odpowiedzialność, albo będziesz całe życie opowiadał historię, dlaczego się nie dało. Twój strach nie jest problemem. Problemem jest to, że słuchasz go jak autorytetu. Strach ma tylko jedno zadanie – chronić stare. Nawet jeśli stare cię niszczy. Dlatego zmiana boli. Bo mózg interpretuje rozwój jako zagrożenie. Ale jeśli dziś nie czujesz dyskomfortu, to znaczy, że jutro poczujesz żal. Nie musisz zmieniać całego życia. Musisz przestać robić jedną rzecz. Przestań uciekać od prawdy o sobie. Przestań udawać, że jeszcze czas. Przestań czekać, aż ktoś da ci pozwolenie. Przestań kłamać sobie, że jesteś ofiarą okoliczności. Jesteś twórcą. Ale twórca odpowiada za swoje dzieło. I jeszcze jedno. Jeśli ciągle czekasz na znak, motywację albo lepszy moment, to wiedz, że to też jest decyzja. Decyzja, żeby zostać tam, gdzie jesteś. Życie nie nagradza tych, którzy wiedzą. Nagradza tych, którzy działają mimo strachu. Albo zaczniesz dziś, niedoskonale, niepewnie, bez gwarancji. Albo za rok będziesz dokładnie w tym samym miejscu, tylko bardziej zmęczony. Wybór zawsze był twój. Jeśli to nagranie cię zabolało, zapamiętaj jedno. Ból prawdy trwa chwilę, ból zaprzeczania trwa całe życie. I jeśli chcesz naprawdę zmienić swój sposób myślenia, a nie tylko się chwilowo zmotywować, zostań tu na dłużej.